Modlitwa o przebaczenie. Panie Jezu, proszę Cię o łaskę przebaczenia tym wszystkim, którzy mnie skrzywdzili i zadali mi cierpienie. Wymień imiona tych osób. Proszę, daj mi łaskę bezwarunkowego przebaczenia. Wymień imię tej osoby, któremu, której najtrudniej jest mi przebaczyć. Panie Jezu, mocą swojej przebaczającej miłości, którą ogarniasz nas z wysokości swojego krzyża, aktem woli, z głębi swojego serca, wybaczam. Wypowiedz imię tej osoby. Wszystkie krzywdy, które mi wyrządził, wyrządziła. Błogosław go, ją i prowadź do nieba. Panie Jezu, również ja proszę o przebaczenie tych wszystkich ludzi, których w jakikolwiek sposób skrzywdziłem, skrzywdziłam. Dziękuję Ci, Panie, że uwalniasz mnie teraz od tego wielkiego zła, jakim jest brak przebaczenia. Niech Twój święty Duch napełni mnie światłem miłości i pokoju. Niech uzdrawia moje uczucia oraz wszystkie rany mojego serca. Amen.